Cześć, witam na kanale Niezdecydowanego Multihobbysta. Dzisiaj już jest dziesiąty dzień. Dziesiąty dzień naszego świątecznego kalendarza. Ja mam nadzieję, że w końcu coś wygramy w dziesiątym dniu w świątecznym kalendarzu, w którymkolwiek z czterech. Zaczynamy. Dziesiątka. Mam nadzieję, że szczęśliwa. No nie. No nie, bo tutaj jest kula. Niestety. Ale mamy jeszcze trzy szanse. Jeszcze trzy szanse. Od dołu. dziesięć złotych i kominek. No kominek. Kominek. Może być jedna wygrana, ale rasa dobrze, a nie. Ale teraz jest w ogóle nie ma wygranej żadnej, no to, to nie wiem. Ciekawe, czy w ogóle któraś się zdrapka zwróci, no bo, bo cztery dyszki, dziesięć tysięcy. Proszę bardzo. Szyszki. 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 Czyli nic. I co ostatnie? Ostatnie okienko. Co to jest? Kartka. Niestety. Czyli w kalendarzach znowu szczęście nie dopisało. Zobaczymy, co będzie w, w słodkich świętach. W słodkich świętach. No. Hmm. I tu jest tak. dziesięć, dwa tysiące, dwa, dwa, piętnaście. I może być jedynie dwa, ale jest niestety piętnaście. Także no co, dzisiaj znowu nic, ale mamy jeszcze parę okienek, parę dni, dokładnie dwadzieścia sześć, to znaczy szesnaście, bo dwadzieścia sześć to mieliśmy na początku. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie i do jutra. Cześć!